Czy obecnie rządzący w trakcie tego roku zaproponowali jakieś realne działania osłonowe, jakieś tarcze, a może jakieś bony, jakieś, jakieś rzeczywiste osłony dla tych, którzy są w najtrudniejszej sytuacji? Otóż nie. Po cichu wprowadzone podwyżki, potężne podwyżki na energię, energię elektryczną, energię cieplną. Kiedy latem większość Polaków była na wakacjach, lipiec, sierpień, gaz w górę o trzydzieści procent. Energia elektryczna dwadzieścia kilka procent, energia cieplna tak samo. Mamy do czynienia z potężnym wzrostem cen energii, który już się przekłada na wzrost cen towarów, usług, produktów, ale to mało. Uwaga, od pierwszego stycznia rosną ceny energii elektrycznej ponownie dla samorządów, dla podmiotów samorządowych i dla przedsiębiorców. Przecież jak przedsiębiorca musi więcej zapłacić za, za energię, natychmiast przekłada się to.